Rozdział drugi. Sztuka dedukcji. Następnego dnia spotkaliśmy się o umówionej godzinie i obejrzeliśmy mieszkanie przy Baker Street 221B, o którym mówił Holmes. Składało się z dwóch wygodnych sypialni i z jednej obszernej, elegancko umeblowanej bawialni o dwóch dużych oknach. Lokal był pod każdym względem ponętny, a cena wydawała się tak umiarkowana, Skoro mieliśmy ją płacić we dwóch, że dobiliśmy targu na miejscu. Ponieważ mieszkanie było wolne, przed od tego samego wieczoru przeniosłem rzeczy z hotelu, a następnego dnia rano przyjechał Sherlock Holmes ze skrzyniami i kuframi. Przez kilka dni byliśmy gorliwie zajęci odpakowywaniem, ustawianiem i układaniem naszych rzeczy. Po czym, ukończywszy pracę, zaczęliśmy myśleć. O sprawach gospodarczych i przyzwyczajać się stopniowo do nowego otoczenia. Holmes nie był bynajmniej człowiekiem trudnym w pożyciu, spokojny w obejściu, prowadził życie systematyczne, rzadko kiedy kładł się spać po po dziesiątej, a z rana zanim ja wstałem, on już za przysiadanie wychodził. Niekiedy spędzał całe dni w pracowni chemicznej, innym razem w sali sekcyjnej, a bywało, że wybierał się na długie przechadzki po najnędzniejszych zaułkach miasta. Trudno sobie wyobrazić całą siłę jego energii, gdy był w okresie czynu, ale od czasu do czasu przychodziła reakcja. A wówczas całymi dniami leżał na kanapie w bawialni, bez słowa i bez ruchu, prawie. W chwilach podobnych zauważyłem tak senny, bezmyślny wyraz, jego o, wy, wy, wyraz w jego oczach, że byłbym niewątpliwie posądził go o używanie jakiegoś narkotyku, gdyby nie jego wzorowa, przemięźliwość i przykładny typ życia. Miały tygodnie. A ciekawość wzmagała się stopniowo. Jaki był właściwie zawód mojego wspólnotora? Jakie miał cele w życiu? Zresztą sama jego postać mogła zwrócić uwagę najobojętniejszego obserwatora. Wysokiego wzrostu miał przeto 6 stóp, a był tak szczupły, że wydało się jeszcze wyższy. Oczy miał bystre, przenikliwe. Tylko nie podczas owych napadów odrątwienia, o których wspominałem. Nos cienki, zakrzywiony jak dziób drapieżnego ptaka nadawał twarzy jego wyraz stanowczy i czujny. Podbródek, wystający i kwadratowy, był również cechą charakterystyczną człowieka silnej woli. Ręce miał zawsze poprawione atramentem i poparzone gryzącymi kwasami. Przy tym posiadał nadzwyczajną zwinność palców i lekki dotyk, o czym przekonałem się niejednokrotnie, patrząc jak manipulował kruchymi narzędziami fizycznymi. Wyznaję szczerze, że człowiek ten intrygował mnie niesłychanie i że wielokrotnie usiłowałem przeniknąć w tajemnicę, jaką się otaczał. Należy uprzytomnić sobie, że życie moje było bezczynne i niewiele rzeczy zajmowało mój uwagę. Zdrowie pozwalało mi wychodzić tylko podczas wyjątkowo sprzyjającej pogody. Nie miałem znajomych, którzy przyszliby mnie odwiedzić i przerwać jednostajność takiego uciążliwego trybu życia. Wobec takiej okoliczności, schwyciłem skwapliwie sposobność zapełnienia czymkolwiek z czasu i snułem najrozmaitsze domysły co do swego towarzysza. Medycyny nie studiował. Potwierdził sam w odpowiedzi na zapytanie o to, co mi o nim w tym względzie powiedział Stanford. Książki, które czytywał, nie były ujęte w jakiś system, pozwalający mu uczynić postępy w pewnej określonej gałęzi wiedzy lub utorować w specjalną ścieżkę dla świata nauki. Jednakże jego zapał do pewnych studiów był istotnie niezwykły, a jego wiadomości wychodzące poza obręb utartych granic były tak obszerne i dokładne, że uwagi jego wprawiały mnie nieraz w zdumienie. Oczywiście myślałem, nikt nie będzie pracował tak usilnie ani usiłował zdobyć tak dokładnych wiadomości w pewnych kierunkach. Pracował tak, jeśli nie ma na widoku jakiegoś określonego celu. Nikt nie będzie obciążał umysłu przeróżnymi, podrzędnymi wiadomościami, nie mając potem ważnych powodów. Jego ignorancja w pewnych sprawach była równie zdumiewająca, jak jego wiedza w innych. Z dziedziny literatury współczesnej, filozofii i polityki wiedział tyle co nic. Gdy przytoczyłem pewnego razu Tadeusza Karla, Holmes zapytał mnie najnaiwniej w świecie, kto to taki i co on zrobił. Zdumienie moje wszakże dosięgło szczytu, gdy wykryłem przypadkiem, że nie miał pojęcia o teorii Kopernika ani o Układzie Słonecznym. Fakt, że w końcu XIX wieku istniał człowiek cywilizowany, który nie wiedział, że Ziemia obraca się dookoła Słońca. Wydawał mi się tak niesłychany, że nie mogłem wprost w tem uwierzyć. Jest pan, jak wiesz zdziwiony, rzekł, uśmiechając się nawet do mego osłupienia. Ale teraz, skoro już wiem, dołożę wszelkich starań, żeby o tym zapomnieć. Żeby zapomnieć, widzi pan, objaśniał: mózg człowieka jest dla mnie niby strych który każdy umawiała ci według własnego wyboru. Głupiec zapcha go tandetą, jaka mu się nawinie pod rękę. Tak, że na wiadomości, które mógłby mu przynieść istotny pożytek, nie będzie miejsca. Albo w najlepszym razie znajdą się w takim chaosie, Wraz z różnymi rzeczami, że gdy nastręczy mu się sposobność skorzystania z nich, już ich wcale nie zdoła odnaleźć. Natomiast pracownik zapobiegliwy jest bardzo ostrożny w zapełnianiu swego strychu mózgowego. Umieści w nim tylko te narzędzia, które mogą mu być użyteczne w pracy, ale ma ich dobór obfity i wzorowo uporządkowany. Błędne jest wniemanie, że ta mała izdebka ma rozciągliwe ściany, które można dowolnie rozszerzyć. Niech mi Pan wierzy, iż nadchodzi czas, kiedy w zamian za każdy nowy dodatek do swojej wiedzy człowiek zapowiada coś, o czym wiedział poprzednio. Stąd też niesłychanie ważne jest, aby fakty niepotrzebne nie wypierały z miejsca pożytecznych. Ależ układ słoneczny zaprosywałem, A mnie cóż ono wchodzi, przerwał niecierpliwie, powiada Pan, że obracamy się naokoło Słońca. Gdybyśmy się obracali do koła księżyca, nie zrobiłoby mi to najmniejszej różnicy i nie miałoby najmniejszego wpływu na moje pracę. Zamierzałem spytać go, jakie właściwie są te prace, ale coś nieuchwytnego w jego zachowaniu wskazało mi, że, ja, że pytanie takie byłoby na razie niewłaściwe. Gdy wyszedł, zacząłem się zastanawiać nad tą krótką rozmową i wysłać z niej wnioski. Holmes powiedział, że nie stara się o nabycie wiadomości nie dotyczących jego celu, a zatem wszystkie te, które posiada są mu pożyteczne. Wyliczyłem sobie w myśli wszystkie przedmioty, z którymi wydawał mi się wyjątkowo dobrze, oznajmił. obznajmiony. Wziąłem nawet ołówek i spisałem je, a gdym skończył, nie mogłem się powstrzymać od uśmiechu na widok dokumentu, jaki sporządziłem. Brzmiał on jak następuje: streszczenie wiedzy Sherlocka Holmesa. Po pierwsze, literatura nieznajomość zupełna zupełna. 2. Filozofia nieznajomość zupełna. 3. Astronomia, nieznajomość zupełna. 4. Polityka. Znajomość mierna. 5. Botanika. Wiadomości nierówne. Obzn obznajmiony doskonale ze wszystkim, co dotyczy belladony, opium i trucizn w ogóle. Nie ma w ogóle pojęcia o ogrodnictwie praktycznym. 6. Geologia wiadomość praktyczne, lecz ograniczone. Odróżnia od pierwszego rzutu oka różne gatunki gruntu. Po powrocie z przechadzek pokazywał mi niejednokrotnie plamy na spodniach i objaśniał jak po barwie i składzie poznaje z jakiej dzielnicy Londynu pochodzi każda plama. 7. Chemia. Wiadomości bardzo gruntowne. 8. Anatomia. Wiadomości dokładne, ale niesystematyczne. 9. Literatura sensacyjna. Znajomość niesłychana. Zdaje się, że wie o każdym szczególe każdej zbrodni popełnionej w ciągu wieku. 10. Gra dobrze na skrzypcach. 11. Jest wyświętym bokserem, fektuje się świetnie. 12. Zna dobrze przepisy kodeksu brytyjskiego. Ale zaledwie skończyłem ten spis, ze zwłaszcza użycięgowo ogień. Zamiast męczyć się nad tym, pomyślałem. Do czego może prowadzić taki zbiór przeróżnych wiadomości i jakiego jest, jakiego rodzaju zawód, w którym może, mo, może się przydać? Lepiej od razu zrezygnować. Wspomniałem, że Holmes grał dobrze na skrzypcach. Miał istotnie duży talent, ale objawiał go w sposób równie ekscentryczny jak wszystkie inne wiadomości. Wiedziałem dobrze, że grał wprawnie utwory niełatwe, gdyż na moje prośby grał mi pieśni, pieśni Mendelsona i inne słodkie kompozycje. Gdy wszakże brał skrzypce z własnego popędu, rzadko kiedy grał, grał jak się należy. Siedział najczęściej wyciągnięty w fotelu, zamykał oczy i brzdąkał po stronach skrzypiec, które kładł na kolana. Niekiedy wydobywał dźwięki łagodne i smętne, niekiedy struny rozbrzmiewały wesoło i energicznie. Najwidoczniej Odpowiadał w ten sposób na swoje najskrytsze myśli. Ale czy ta muzyka miała na celu podnieść jego wyobraźnię, czy też wynikała z chwilowego kaprysu, nie potrafię powiedzieć zbuntowałbym się niechybnie przeciw tym denerwującym popisom, gdyby nie to, że zazwyczaj kończył, że polenie całego szeregu moich ulubionych utworów, chcąc tym niewątpliwie wynagrodzić mi owo wystawienie na próbę mojej cierpliwości. Przez pierwszy tydzień nikt nas nie odwiedził. I zacząłem przypuszczać, że mój współlokator jest człowiekiem równie osamotnionym jak ja. Stopniowo jednak przekonałem się, że ma dużo znajomych i to wręcz w przeciwn przeciwnych sferach towarzyskich. Zauważyłem m.in. niskiego, szczupłego mężczyznę o, o bladej twarzy, czarnym, przeszywającym oku, którego głowa przypominała szczególnym kształtem łopszczora. Przychodził dwa Trzy razy na tydzień, a Holmes przedstawił mi go jako pana Lestrada. Pewnego ranka przyszła młoda, wytwornie ubrana dziewczyna i siedziała u Holmesa przeszło pół godziny. Tego samego dnia po południu zjawił się siwy jegomość w wytartym ubraniu, który wyglądał na Żyda Handlarza. I wydawał mi się bardzo wzburzony. Niezwłocznie, prawie po nim, ukazała się stara kobieta w podartych trzewikach. Innym razem jakiś stary, siwowłosy pan miał naradę z moim współlokatorem, a na przyszedł urzędnik kolejowy, którego poznałem po mundurze. Ilekroć zjawiał się taki dziwaczny gość, szeroką sprosił mnie, aby mu pozwolił skorzystać z bawialni, a ja wówczas zamykałem się w swojej sypialni. Tłumaczył się zawsze i przepraszał mi za to. Ten pokój, mówił, Musi mi służyć za biuro. Ci wszyscy ludzie to moi klienci. Byłbym znów mógł yy, skorzystać z tej sposobności i zapytać go z nienacka, ale wrodzona delikatność powstrzymała mnie od zmuszenia go do zwierzeń. Nadto z czasem zacząłem przypuszczać, że Holmes ma jakieś specjalne powody do pomijania milczeniem swojego właściwego zajęcia. Niebawem wszak sam wyprowadził mi z błędu. Dnia 4. marca. Mam poważne powody pamiętać dokładnie tę datę. Wstałem nieco wcześniej niż zwykle i stała szeroka Holmesa jeszcze przy śniadaniu. Nasza gosposia tak przywykła do mojego późnego wstawania, że na stole nie było jeszcze nakrycia dla mnie, ani też kawa dla mnie nie była jeszcze przygotowana. Z niedorzeczną niecierpliwością, właściwą naturze ludzkiej zadzwoniłem i z suchym tonem oznajmiłem gospodyni, że jestem ubrany. Po czym wziąłem jakieś czasopismo ze stołu i zabrałem się do przerzucania go dla zabicia czasu, gdy mój towarzysz spożywał w milczeniu swojej grzanki. Jeden z artykułów był zaznaczony ołówkiem. Oczywiście zacząłem go czytać. Pretekcj pretensjonalny nieco tytuł artykułu brzmi brzmiał Księga życia. A autor usiłował w nim wykazać, jak wielką korzyść może osiągnąć człowiek z dokładnego i systematycznego obserwowania powszednich wydarzeń. Artykuł wydał mi się szczególną myślenią bystrości i głupoty. Rozumowanie było ścisłe, ale wnioski jak dla mnie zbyt naciągane i przesadne. Autor utrzymał, że chwilowy wyraz twarzy, skurcz mięśnia lub błysk oka wystarczy, aby zdradzić najtajniejsze myśli człowieka. Człowiek, przyzwyczajony do obserwowania i analizy, nie mógł się mylić zdaniem autora i musiał wysyłać wnioski równie matematyczne jak Euklides w swych teoriach. Wyniki, metody, wydają się niewtajemniczonemu nie tak zdumiewające, że dopóki się nie zaznajomi, nie zaznajomi ze sposobem jego stosowania, może je uważać za jakieś czarnoksięskie zjawiska. Człowiek obdarzony umysłem prawdziwie logicznym, pisał autor, może z kropli wody wywieźć możliwość istnienia Atlantyku lub Niagary, choć o nich pośrednio nic nie wiedział. Tak, to życie człowieka jest wielkim łańcuchem, a dość znać jedno jego ogniwo, aby je umieć połączyć w całość z innymi. Podobnie jak wszystkie rodzaje wiedzy i nauki, i nauki dedukcji i analizy, można również zdobyć. Drogą długich i cierpliwych studiów. Ale życie nie jest dość długie, aby śmiertelnik mógł, mógł osiągnąć w tym kierunku najwyższą doskonałość. Zarówno z punktu widzenia moralnego, jak i umysłowego. Przedmiot to tak zawikłany, że zrazu należy zacząć od rozwiązywania zagadnień najprostszych. Nauczmy się, spotykając bliźniego, od jednego źródła oka odgadnąć jego historię, jego rzemiosło lub zawód. Jakkolwiek błaha wydać się może taka wprawa, niemniej zaostrza zmysł obserwacyjny i uczy, gdzie i jak szukać. Paznokcie, rękaw, obuwie, zagięcie spodni dookoła kolan, kształt palca wskazującego i dużego wyraz twarzy, mankiet od koszuli, to wszystko wskazówki pozwalające poznać zawód daną człowieka. Nie podoba sobie wyobrazić, żeby złączone razem nie dały inteligentnemu badaczowi pożądanych wyników. – Jakaż niesłychana gmatwalina! – zawołałem, rzucając pismo na stół. – W życiu swoim nie czytałem takich idiotyzmów. – Co takiego? – spytał Holmes. Ten artykuł odparłem i wskazałem łyżeczką od jajek, zabierając się do śniadania. Widzę, że pan go też czytał, skoro jest zaznaczony. Nie przecież, że napisany jest zręcznie, ale irytuje mnie. Założyłbym się, że, te, że to teorie próżniaka, który rozparty w fotelu rozwija te wszystkie ładne paradoksy w samotnym gabinecie. Przecież wcale nie mogą mieć zastosowania praktycznego. Chciałbym tego pana widzieć w wagonie trzeciej klasy, kolei podziemnej, niech by mi tam wyliczał zajęcia w swoich współpasażerów. Założyłbym się o tysiąc przeciw jednemu, że temu nie podobałby. I przerwałby pan, że Holmes fragmatycznie. Co zaś do artykułu? To ja go napisałem. Pan? Tak, mam wrodzoną skłonność zarówno do obserwacji, jak i do dedukcji. Teorie, które wyłożyłem w artykule, a które wydają się panu tak fantastyczne, mają w istocie rzeczy wielkie zastosowanie praktyczne, tak dalece, że są podstawą mojego zarobku. A to w jaki sposób? spytał bimowoli. Mam swój specjalny zawód, i zdaje mi się, że uprawiam go sam jeden w całym mieście. Jestem. Detektywem doradcą. Jeśli pan zro, ro, rozumie co to znaczy. Mamy tu w Londynie chmary detektywów rządowych i prywatnych. Gdy ci znajdują się w kupocie przychodzą do mnie, a ja naprowadzam ich na właściwy trop. W tym celu przedstawiają mi szczegółowo fakty i okoliczności mające z nimi w związek. Ja zaś, szponcy znajomości historii zbrodni, daje im niechybne wskazówki. Przestępstwa mają wzajemnie, jakby, podobieństwo rodzinne. Jeśli zna Pan na wylot szczegóły tysiąca zbrodni, niepodobna w prawie, żeby nie mógł Pan wyjaśnić tysiąc pierwszej. Lestrade jest dobrze znanym detektywem. Niedawno jednak nie mógł sobie poradzić ze sprawą fałszerstwa, i to sprowadziło go tutaj do mnie. A ci inni państwo goście to ludzie przysyłani przeważnie przez prywatne agencje. Wszyscy mają jakieś kłopoty i żądają pomocy, wskazówek. Ja słucham ich opowiadań, oni słuchają moich komentarzy i wsuwam do kieszeni honorarium. A więc pan utrzymuje, rzekłem, że nie opuszczając swojego pokoju, może pan wyjaśnić sprawę, która dla innych, choć zbadali na miejscu wszystkie szczegóły, jest ciemna? Tak jest. To pomaga mi w tym w rodza intuicja. Od czasu do czasu zdarzają się sprawy bardziej zawikłe. Wówczas muszę ruszyć się z miejsca i zbadać rzecz rzeczy naocznie. Zauważy pan może, iż posiadam duże wiadomości specjalnych. Korzystam z nich wszystkich przy rozwiązywaniu zagadnień, a to niezmiernie ułatwia sprawę. Metoda dedukty, dedukcyjna, wyjaśnienia w artykule, który pada oburzył, oddaje mi nieocenione usługi praktyczne. Obserwacja stała się moją drugą naturą. Był pan zdziwiony, gdy pan powiedziałem, gdyśmy się po raz pierwszy spotkali, że powrócę pan z Afganistanu. Czy tak było? Niewątpliwie ktoś to panu powiedział, bynajmniej spostrzegłem, że pan wrócił z Afganistanu. Dzięki dawnemu przyzwyczajeniu moje myśli wiążą się tak szybko, że doszedłem do wniosku, nie zdając sobie sprawy z ogniem pośrednich, które łączą te myśli. A jednak one istnieją. Bieg mojego rozumowania był następujący. Oto jego mość w typie lekarza, ale jednocześnie i pozór żołnierza. Jest to zatem oczywiście lekarz wojskowy. Powrócił tylko co z jakiegoś kraju Podzwrotnikowego, bo ma celę ogorzałą, a nie jest to jej zwykła barwa bo ręce w kostce są białe. Znosił ciężkie niewygody, przeszedł chorobę. Mówi o tym wyraźnie: wnęcniała twarz i podpędzała oczy. Nadto miał zranioną lewą rękę, jest sztywna i ma utrudnione ruchy. W jakim kraju podzwrotnikowym mógł angielski lekarz włoskowy znosić niewygody, chorować i zostać zraniony? Oczywiście w Afganistanie. Całe to rozumowanie nie trwało sekundy, po czym powiedziałem, że pan powrócił z Afganistanu, co, panu, co pana mocno zdziwiło. Dzięki pańskim objaśnieniom wydaje się mi to teraz dosyć proste, rzekłem ze śmiechem. Przypomina mi pan Dupina Edgara, Alana Poego. Nie wyobrażałem sobie, żeby takie jednostki mogły istnieć nie tylko w literaturze, ale i w życiu rzeczywistym. Sherlock Holmes wstał i zapalił fajkę. Sądzi pan niewątpliwie, że tym porównaniem z Dupinem pan pochlebia, zauważył. Tymczasem, moim zdaniem, Dupin był człowiekiem bardzo pospolitym. Cała jego sztuka polega na tym, że po kwadransie milczenia Zdenacka wdziera się trafną uwagą w myśli swojego trzeciela. Jest to metoda efektowna, ale bardzo powierzchowna. Posiada on niewątpliwie pewien zmysł analityczny, ale nie jest bynajmniej takim niezwykłym zjawiskiem, jakim go chce przedstawić Poe. Czytał pan dzieła Gaboriau? spytałem. Czy lekko Lecoq jest dla pana typem de doskonałego detektywa? Sherlock Holmes zaśmiał się szczerze. Le jest marnym partaczem, odparł rozleżnym głosem, no, rozlażonym tonem. Ma tylko jedną zaletę, a mianowicie energię. Ta książka przyprawia mnie po prostu o chorobę. Chodzi tam o stwierdzenie tożsamości nieznanego więźnia. Ja dokonałbym tego w ciągu 24 godzin. Le Coq zaś potrzebał na to około 6 miesięcy. Ta praca y, Gaboreau powinna by stać się dla detektywów, detektywów podręcznikiem, który nauczyłby ich, czego powinni unikać. Gniewało mnie trochę to lekceważenie dwóch bohaterów, którzy budzili we mnie podziw. Podszedłem do okna i stanąłem, przeglądając się ożywionemu ruchowi ucznemu. Ten jego może być bardzo mądry, pomyślałem, ale jest też niezwykle zarozumiały. Dzisiaj nie ma już ani zbrodni, ani zbrodniarzy. Zaczął znów dwie Holmes. Porządny mózg jest dziś zbyteczny w naszym zawodzie. Wiem doskonale, że mam w sobie dane, aby rozsławić swoje nazwisko. Nie ma i nie było człowieka, który by z takim jak ja za swoją wiedzę nabytej i wrodzonych zdolności przystępował do śledzenia zbrodni, a jaki z tego rezultat? Nie mam czego śledzić. Zbrodnie już nie istnieją. Są tylko co najwyżej drobne pospolite przestępstwa, tak niezręcznie popełniane, że wykryje je najskromniejszy urzędnik z kontrwywiartu. Ta zarozumiałość drażniła mnie coraz bardziej. Postanowiłem wtedy zmienić temat rozmowy. Ciekaw jestem, czego ten tam szuka, rzekłem wskazując palcem barczystego pospolcie człowieka, który szedł wolno przeciwległym chodnikiem i przyglądał się, Uważnie, numerą domów. W ręku trzymał niebieską kopertę, widocznie miał spełnić jakieś zlecenie. Kto? Ten demisinowany producer marnarki? spytał do Holmes. A nie golich z jest takim pyszałkowstwem, pomyślałem. Dobrze wie, iż nie mogę sprawdzić, czy odgadł słusznie. Zaledwie zdążyłem sformułować tę myśl, gdy człowiek przez nas śledzony spostrzegł, numer naszego domu i przebiegł spiesznie ulicę. Po chwili usłyszeliśmy głośne stukanie do drzwi, niski głos na parterze i ciężkie kroki po schodach. Dla pana Sherlocka Holmesa, rzekł wchodząc do pokoju i podając list mojemu współlokatorowi. Nastręczała mi się doskonała sposobność dania mu nauczki, za tę nieznośną zarozumiałość. Tym razem że gdy popisywał się swoją domyślnością, nie przypuszczał, iż będę mógł niezwłocznie sprawdzić jego słowa. Niech pani powie, mój przyjacielu, że mi toniem wielco uszem. Czym się pan właściwie zajmuje? Jestem posłańcem przez pana odparł Dałem mundur do odświeżenia. A czym pan był poprzednio? spytałem, spoglądając z na końca. Sierżantem w lekkiej piechocie Marnewki królewskiej. Nie ma odpowiedzi. Moje uszanowanie panom! Trzasnął obcasami, uniósł rękę, zasaltował i wyszedł.